Siema, siema, witam was moi kochani niezwykle gorąco oraz serdecznie w kolejnym odcinku naszej mody na sukces w uniwersum GTA. Jakby ktoś tu był nowy, to ja jestem Hubson, dzień dobry, bardzo mi miło. Dzisiaj ogólnie w ramach wstępu zrobimy sobie małą polecajkę, ponieważ ja generalnie zbyt dużo seriali no po prostu nie oglądam. I jak gadamy sobie na streamach o jakichś tam serialach i tego typu rzeczach, no to ja tak naprawdę jak mantrę powtarzam White Collar, Suits, no i ewentualnie Rodzina Zastępcza. Ale ostatnio w łapska wpadł mi zupełnie nowy serial. Ogólnie chyba ostatnio jakaś tam premiera była nowego sezonu tego serialu. No i ten serial nazywa się The Night Agent. Nocny Agent. W skrócie mówiąc, to dla mnie jest to totalne złoto. Akcja, strzelanie, trzyma w napięciu. Trochę subtelnej erotyki też tam występuje. Jakieś porachunki polityczne, secret serwisy. No gdyby jeszcze parę scen do tego zostało okraszonych aktorstwem Candy Suxxx, to dałbym temu serialowi dychę, bez kitu. W każdym razie zmierzałem tym wszystkim do tego, że jeżeli wy też lubicie jakieś tam seriale czasami sobie pooglądać, lubicie tego typu klimaty, no to być może ten serial właśnie was też, tak jak mnie, nie rozczaruje. Znasz to uczucie, kiedy pograłbyś se w gierkę jakąś fajną, ale każdą grę ze swojej półki ograłeś już 100 razy, a twoja płyta z Vice City jest porysowana bardziej niż auto twojej żony po sobotnich zakupach? Ja nie znam. W sumie to jak ty też nie znasz, to nie szkodzi, ponieważ najważniejsze jest to, że jeżeli szukasz jakiejś gry, do ładowania czy innej tego typu rzeczy, to i tak warto wejść na Enebę, ponieważ istnieje spora szansa na to, że to, czego szukasz, znajdziesz tam w niezłej cenie. Linki jak zawsze znajdziecie w opisie. Zobacz, co się stanie, jak w misji Badlands przejedziesz świadka kombajnem. Czy wówczas misja zostanie sfejlowana tak samo jak przy strzale w głowę? Mam nadzieję, że mniej więcej pamiętacie co i jak, bo to było raptem parę odcinków temu, ale spokojnie, zaraz i tak wam troszkę przypomnę, jak to mniej więcej wyglądało i dlaczego moim zdaniem jest to ciekawa sugestia. Mianowicie dlatego, że jak tam właśnie kilka tych odcinków temu się okazało, misja Badlands przygotowała dla gracza i dla CJ'a naprawdę bardzo ciekawą okoliczność, no i taką trochę można powiedzieć ekstra możliwość sfejlowania tej misji, taką pułapkę, nie? Chodziło oczywiście o to, że jak zabijemy tego świadka, którego to zdjęcie mamy zrobić Tenpenniemu. Chodzi oczywiście o zdjęcie, które udokumentuje to, że ten facet nie żyje. No i w każdym razie właśnie tam się okazało, że jak zabijemy tego chłopa w taki sposób, że odpadnie mu głowa, no to gra wyświetli nam komunikat, że no sorry, ale już tego zdjęcia nie ma po co robić, bo nawet przecież jak je zrobimy, to i tak nie wiadomo, kto na tym zdjęciu jest. No wiecie, została sfotografowana osoba, która nie ma głowy, więc raczej ciężko ustalić, kto to tak w ogóle jest. Równie dobrze mogła być to babcia Tenpenniego. No dobra, może nie babcia, ale dziadek już tak, nie? Gdzie on ucieka, chłopie, bo spadniesz się zabijesz, no nie, no co za idiota. Co za idiota. Gdzie on jest? Ty.
Ej, jak on to przeżył? Hesojam se wpisał czy co? I do wody idzie i zginie. No nie, no po prostu jakiś idiota, no totalny idiota. Dobra, teraz nie będę żadnych podchodów robił, tylko od razu wjadę tu tym kombajnem i spróbujemy tego chłopa przejechać, no. Czy w ogóle się da go przejechać? To jest bardzo ciekawe, bo na przykład CJ'a się przecież nie da przejechać. No znowu mi uciekł! W sensie chodzi mi o to, że mówiąc, że CJ'a nie da się przejechać kombajnem, to że kombajn nie może go zmielić. Tak jak na przykład kiedyś sobie testowaliśmy to na przykładzie takiej misji z tymi świrami, z tej takiej farmy kultu, co nie? Tam właśnie mimo tego, że gościu najeżdżał CJ'a, to CJ i tak po prostu nie mógł być przez ten kombajn przemielony. Dobra, moi drodzy, kurde, chyba go mam, w końcu. Chyba w końcu będziemy mogli to przetestować. No to kombajnem też go nie przejeżdżajcie. Dobra, nie ma co przedłużać. Ostateczny werdykt jest taki, że nie strzelajcie mu w głowę ze snajperki i nie przejeżdżajcie kombajnem, bo sfailujecie misję i tyle z tego będzie. Chociaż w sumie też nie jest to aż takie głupie, ponieważ człowiek chociaż fajną ciekawostkę sobie pozna, nie? Zawsze jakiś plus. Co do ostatniego mitu, no to jak możesz w Defective Edition podpalić peda od siebie, to zobacz, czy policjanta jak podpalisz, to czy dostaniesz wanted level. No i co, moi drodzy, pamiętacie czy nie pamiętacie, jak się kilka odcinków temu okazało, że możemy od siebie podpalać inne pedy? O, proszę bardzo. Oczywiście niestety, chcąc nie chcąc, najłatwiej jest to wykonać na naszych ziomkach, bo oni nie uciekają wtedy, kiedy ja te mołotowy wyrzucam, nie? Ja chyba powiedziałem coś takiego, tak mniej więcej, że no dobrze, że tak jest, bo tak powinno być. No jak podbiegamy, będąc zapalonym do kogoś, no to ta osoba, będąc blisko nas i mając kontakt z ogniem, powinna się od nas podpalić, prawda? Natomiast oczywiście dosyć dziwne jest to, że CJ jest ognioodporny, bez żadnego specjalnego skafandra. No to jest też raczej sytuacja, która rzecz jasna nie powinna mieć absolutnie miejsca. W każdym razie zobaczmy sobie, jak to będzie w przypadku policjanta. Na razie mam włączony kod AESACMI, ale zaraz sobie go wyłączymy, żeby sobie to sprawdzić. Ej, dlaczego policjant ucieka? What the fuck w ogóle? Kurde, jeszcze mi zabili policjanta oczywiście, no standardowo. Muszę sobie to jeszcze raz zbadać, bo coś się pokićkało. Teraz mam kod AESACMI jak coś włączony. No nie no, ktoś mi policjanta rozjechał. Nie, to jest w ogóle nie da się. Szczerze, wbiłem do tej gry, do tego Defective Edition na parę minut, żeby zbadać jedną rzecz. Stiltowałem się już jakieś 25 razy. Ta gra jest totalnie rozdupcona. Przestań się palić, idioto. No, zobaczcie. <laughs> Się pali cały czas. Przez w ogóle minutę się palił. Co za koleś. Czajcie, że to jest taka pierdoła, a ja to sprawdzam 15 minut. Przysięgam. To jest jakaś masakra. Dobra, uwaga, mamy kolejnego policjanta. Teraz weźmiemy sobie ten ogień tutaj ogólnie zrzucimy, żeby on niczego nie podpalił, tylko CJ'a. I teraz podbiegniemy sobie do policjanta. O, i zobaczcie.
<laughs> Tylko nie wyłączyłem kodu ESAK mi, Boże. Dobra, to jest ta próba. Rzucamy Mołotowa tutaj. Bierzemy, podpalamy tego CJ'a, wpisujemy kod AEZAKMI i teraz podbiegamy do policjanta i go palimy. Czy coś z tego będzie? Nie da się go z jakiegoś powodu teraz zapalić. Świetnie. <laughs> Dlaczego, kurde? Chodź tu! O, dobra, udało się, udało się. Tak! Spłonął, nie mamy wanted levelu, a ogólnie wanted level, żeby nie było, działa. Proszę bardzo. Czyli w taki sposób w końcu udało się doprowadzić do testu, który pokazał nam, że nie ma opcji. Teraz jeszcze mnie zabiją, zasadzą do więzienia. Ja pierdzielę. Dobra, tak czy inaczej okazuje się, że w taki sposób nie możemy zdobyć wanted levelu. W sensie, żeby się podpalić i potem podpalić policjanta. Hubson, sprawdź, czy jak CJ będzie gruby, chudy albo umięśniony, to czy będzie to miało wpływ na latanie jetpackiem. W misji Gringu z Trufem, jak mamy za dużo fatu, to nie będziemy mogli podejść do misji, a CJ powie coś w stylu, że nie jest tłusty, ale grubo kościsty. Ej, ta sugestia od Giorgio ma moim zdaniem wielki sens, no bo to byłoby dziwne, gdyby zarówno CJ-em chudym, jak i grubym na jetpacku latało się tak samo, no bo nie bez powodu w misji pod tytułem Black Project oraz w misji pod tytułem Green Goo wyskakuje alternatywna cutscenka w sytuacji, kiedy CJ jest wówczas upasiony. Jeżeli ktoś ogólnie tych alternatywnych możliwości nie kojarzy, to teraz pokażę wam te scenki tak na szybkości.
Torino, where are you?
Wrong devil, CJ.
Truth! How are you?
<laughs> In better shape than you, fat ass.
What? Hey, you watching me?
Can't talk now. I need your help for something special. Come back here when you've lost some weight, fatso. I'll be waiting.
Hey, man, what the? Dang! I ain't that chubby. Man, why I gotta wait in the middle of this desert for this maniac all the time?
Carl, it's the truth.
Hey, man, where you at? Sound like you in a cave or something.
Around. Been eating a lot lately, Carl? Not getting enough exercise?
Yeah, I guess.
<laughs> Look, I want you to use that gizmo you acquired, but you gotta lose some of that ballast first, fat ass. Hurry! We've only got a short window for this one.
The hell with you. Man, I'm just big bone. Shit, that's all.
No i zrobimy sobie, słuchajcie, dwa testy. Mianowicie jeden test to będzie test szybkości. Zobaczymy sobie, czy chudy CJ na jetpacku lata szybciej. No i drugi test to będzie taki, gdzie będziemy sobie sprawdzać, w sumie jak to nazwać. Chodzi mi o sterowność. Czy jest tak samo zwinny na jetpacku? Czy tak samo właśnie łatwo lata się tym jetpackiem? Czy tak samo łatwo się nim steruje? Oczywiście w sytuacji, kiedy jest CJ raz chudy, a raz gruby. Oczywiście, jeżeli chodzi o ten test sprawności na jetpacku, no to jest to takie, no, mocno subiektywne, prawda? Ja mogę mieć wrażenie, że jest tak samo, a wy na przykład możecie mieć wrażenie, że nie, no przecież CJ, który jest chudy, jest znacznie bardziej sprawny na tym jetpacku i znacznie lepiej mi się lata. Ktoś tak może na przykład powiedzieć. To jak coś oczywiście była próba z CJ-em, który jest na maksa chudy, a teraz sobie go troszkę upasiemy. O, proszę bardzo. No i to jest dobre pytanie, nie? Czy jakakolwiek różnica będzie tutaj zauważalna, czy raczej będzie dokładnie tak samo? No mi się wydaje, że już wam mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o sterowność, no to ja zbytnio żadnej różnicy nie czuję. W sensie mam wrażenie, że skręca mi się dobrze, tak samo dobrze jak tym chudym. Jeżeli chodzi o wznoszenie, o, jeżeli chodzi o opuszczanie się, też mam wrażenie, że raczej jest to bardzo podobny czas, ale to sobie też za chwilkę jeszcze sprawdzimy. No tak, jeżeli chodzi o sterowność, to mega dobrze lata się tym i mega dobrze lata się chudym. Tak samo. Więc cała nadzieja jest w tych testach pozostałych, w tych dwóch. Jeżeli tam będzie dokładnie tak samo, no to można będzie niestety śmiało powiedzieć, że twórcy nas tymi cutscenkami z trufem tak trochę oszukali. W sytuacji, kiedy CJ jest oczywiście gruby. Testy zostały wykonane i widzicie je teraz na ekranie. Niestety przychodzę do was ze smutnymi wiadomościami, ponieważ no, nie będę owijał w bawełnę, nic z tego ciekawego nie wyszło. Czas wznoszenia się na jetpacku CJ'a chudego i CJ'a grubego jest dokładnie taki sam. Podobnie oczywiście jak i czas opadania. Wpadło mi do głowy, żebyś sprawdził, co jest szybsze: przemieszczanie się helikopterami czy szybkimi samochodami. No i to jest ogólnie dobre pytanie, natomiast zanim przejdziemy sobie do całego opisu tego, jak te dwa testy będą wyglądać, no to w ogóle na początku wypadałoby przedstawić, jakie są plusy śmigłowca, a jakie są plusy auta. No i plusy śmigłowca to totalny szpan przed ślicznymi niewiastami. Poza tym nie trzeba znać mapy i uliczek. No wiecie, w sensie nie trzeba w ogóle tracić czasu na zerknięcie na mapę, jaką trasę wybrać, żeby było najszybciej. Do tego uniknięcie potencjalnych korków. No choć jeżeli chodzi o to, to wiemy, że w GTA San Andreas no raczej korków nie ma. Niemniej wciąż. No i do tego jeszcze czasami mamy ładne widoki, jak na przykład takie Las Venturas nocą. Natomiast jeżeli chodzi o plusy auta, no to moim zdaniem jest przyjemniejsze prowadzenie fury aniżeli śmigłowca.
No ale to subiektywne i dla kogoś innego może być zupełnie inaczej. Do tego nie trzeba szukać specjalnego miejsca do zaparkowania. Poza tym, to co mega istotne w kontekście poznawania gry, no to uczymy się lepiej mapy. Lepiej poznajemy te główne ulice, lepiej poznajemy te jakieś tam poboczne uliczki i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo auto jest prościej zwędzić. Nie tracimy czasu na dojechanie na miejsce, gdzie jest zaparkowany jakiś tam śmigłowiec, tylko idziemy sobie na jakąś tam drogę, wywalamy babcię z pojazdu i tyle. Wsiadamy, jedziemy. No i dla mnie osobiście największy plus, czyli że gdy podróżujemy autem, to możemy szybciej dostrzec jakąś śliczną lady, którą na przykład weźmiemy sobie na zwiedzanie czyjegoś ogródka. Także tak to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o sam test, to przeprowadzimy sobie dwie próby. Mianowicie na początku będzie taka próba głównie autostradowa, która będzie wykonana na bardzo dużej odległości, jak teraz widzicie. Będzie to dokładnie taka trasa jak tutaj. No i zrobimy sobie też próbę taką typowo miastową, czyli sprawdzimy sobie, czy no szybciej jest gdzieś tam autem szybkim śmigać tymi uliczkami miasta, czy lepiej sobie wbić w śmigłowiec, no i lecąc po linii prostej dotrzeć do celu. No i przy tej całej próbie autostradowej powiem wam, że troszkę się zaskoczyłem. No bo ogólnie jak się jedzie samochodem, to ma się wrażenie, że ten samochód na maksa zapieprza. Ekran się rozmazuje i w ogóle. W helikopterze wrażenie jest zupełnie odwrotne. Obraz jest taki no bardzo statyczny. Ma się wrażenie, że ten lot helikopterem jest bardzo, bardzo mozolny i że po prostu samochodem dojeżdżamy na miejsce szybciej. No i też, żeby nie było, owszem tak jest. Autem udało się dojechać szybciej. Natomiast nieznacznie. No i zmierzam do tego, że biorąc pod uwagę to, że raczej ciężko sobie tak podróż zaplanować, żeby ta składała się z samej autostrady, no to przy uwzględnieniu właśnie tego, to auto już tak dobrze niestety nie wypada. Owszem, ono wygra, ale bardzo nieznacznie. A jak dołożymy sobie to, że gdzieś tam pewnie pojawi się jakaś sekcja miastowa, no to wówczas auto prawdopodobnie już przegra. Z kolei jeżeli chodzi o wyścig, który dotyczył przemieszczania się tylko i wyłącznie po mieście, no to tutaj już nie było w ogóle tak naprawdę co komentować. Śmigłowiec był znacznie, znacznie, znacznie szybszy, a jeszcze dokładając do tego wszystkiego to, że San Fierro ma różne wzniesienia i czasami trzeba pojechać pod górkę, co oczywiście nas mocno spowalnia, no to oczywiście to jeszcze bardziej uwypukliło, jak bardzo samochód jest bez szans w takim starciu. Także podsumowując, cała ta walka ma sens, ale tylko i wyłącznie w przypadku jazdy na autostradzie. Natomiast jeżeli trasa dotyczy tylko i wyłącznie miasta, no to tutaj samochód w ogóle nie ma podjazdu do helikoptera. Ballasi nie zareagują w misji Los Sepulcros, jak przeskoczysz przez mur cmentarza w trochę innym miejscu, tak żeby scenka ze Sweetem się nie włączyła. Trzymam kciuki, będąc szczerym, że będzie to prawdziwe, no bo jestem ciekaw, jakby coś takiego wyglądało, że co, że będziemy mogli sobie koło tych ballasów chodzić na przykład i oni co, nie będą na nas reagować? No wiecie, w sensie po prostu jestem ciekaw, Jak to ma wyglądać? W sensie, dlaczego tego CJ'a ci ballasi mają tak jakby nie widzieć? To mi się troszkę tak nie widzi i dlatego mam wielką nadzieję, że okaże się to być prawdą, żebym mógł zobaczyć na swoje własne oczy, o co w tym dokładnie chodzi. No i teraz, czyli że co? Czyli mam w ten znacznik nie wjeżdżać i pojechać sobie normalnie na ten pogrzeb? Ej, rzeczywiście, bo tam ballasi chyba byli. Ej, kurczę. Zobaczmy, czy misja nie zostanie sfailowana i czy ci ballasi nie będą na nas reagować. Normalnie se możemy przy nich stać, ale jajca. <laughs> Ej, no co? Co to w ogóle? No serio? Jak twórcy czegoś takiego nie przewidzieli? Zobaczcie, że możemy sobie elegancko tutaj przy tych ballasach stać. W ogóle tak, ballasi nas nie atakują, nasze ziomki nie atakują ballasów. O co tu chodzi? Dobra, a zróbmy sobie jeszcze jedną rzecz w związku z tym. No bo tam jest mowa w tym micie, że dopóki nie pojawi się cutscenka, to ci ballasi cały czas nie będą na nas reagować. No bo wiecie, w teorii ta cutscenka ze Sweetem, ona jest dopiero po tym, jak ten mur przeskoczymy. A była też mowa o tym, żeby ten mur właśnie przeskoczyć w innym miejscu. Nie tutaj, tylko gdzie indziej, więc obejdźmy sobie to wszystko dookoła znowu. O, na przykład tutaj sobie wskoczmy przez murek, wtedy cutscenka się nie powinna ze Sweetem wyświetlić. I co, dalej będzie to samo? Ta, dalej to samo jest. <laughs> A możemy na przykład mu sieknąć w łeb? A nie, nie, nie. Czyli jak widzicie, jak przyatakujemy ballasów zbyt wcześnie, no to misja jest sfailowana. No ale to i tak fajna ciekawostka, że wiecie, że możemy tam się pojawić i ballasi jak gdyby nigdy nic nie dzwonią do Kane'a, żeby ten nie przyjeżdżał, tylko no de facto nic się nie dzieje, można powiedzieć, nie? No to jest takie no dosyć duże niedopatrzenie ze strony twórców, bym powiedział, a dla nas fajna ciekawostka. I co więcej, myślę, że mam pomysł, jak możemy tę ciekawostkę wykorzystać. No bo zobaczcie, że w GTA San Andreas możemy zrobić coś takiego, że możemy na przykład wziąć furę jakąś, weźmy Admirala dla przykładu i możemy tego Admirala wepchnąć na Ballasa i wtedy taki Ballas powinien zginąć, więc być może w ogóle możemy tych Ballasów zabić, zanim Kane przyjedzie na miejsce tego pogrzebu. To jest bardzo ciekawe i to sobie zrobimy na początku, a jeżeli to nie wyjdzie, to w ogóle przygotujemy jeszcze samochód potem pułapkę. Uwaga, zobaczcie. <laughs> I co? Oni zginą czy nie? W sumie jak tak sobie teraz myślę, to nawet nie musimy brać żadnego innego samochodu, tylko możemy tego Greenwooda na nich wepchnąć. Wtedy ogólnie też było błędem to, że ja potem do tego samochodu wsiadłem, nie? O, dobra, udało się. I poczekajmy sobie chwilę na spokojnie i zobaczmy, czy ten Ballas w końcu zginie, czy nie. Wygląda na to, że ten chłop nie chce zginąć. Uważam tak dlatego, ponieważ cały czas nie wypluwa broni, więc w taki sposób niestety go zabić nie możemy. O, widzicie? Żyje normalnie. Dobra, wam to streszczę troszkę, bo mi to zajęło strasznie długo czasu to wszystko. Na początku była ta pułapka w postaci ładunków wybuchowych. No i tutaj niestety do skutku to nie doszło, ponieważ o ile te ładunki wybuchowe się długo utrzymywały, to po tej cutscence ze Sweetem, no one po prostu zniknęły. W kontekście samochodu pułapki wziąłem jeszcze i zamontowałem bombę Weightballa i próbowałem tych ballasów pozabijać, zanim w ogóle załączyła się ta cutscenka ze Sweetem, no i z przyjeżdżającym na miejsce Kane'em.
Ale jak sami widzicie, jak ten samochód wybuchnie, no to Sweet zaczyna swoją wiązankę, że przestraszyliśmy wszystkich i że teraz prawdopodobnie to Kane na ten pogrzeb w ogóle nie przyjedzie. Dalej w ogóle zrobiłem sobie taką próbę, w której wywoziłem ballasów wózkiem widłowym. Raz, że to było całkiem zabawne, a dwa, to potem okazało się, że w cutscence takiego ballasa nie było. No i z kolei ciutkę potem, jak już załączał się ten moment walki, kiedy mieliśmy tego Kane'a całego zabić, to okazywało się, że ten ballas, którego to właśnie sobie wywieźliśmy za cmentarz, on dopiero biegł z powrotem na cmentarz i do tej całej akcji dołączał, co właśnie widzicie. Następnie szukałem sposobu, jak mogę zrobić to, żeby tych wszystkich ludzi pozabijać, którzy tam stoją nad tym grobem i się modlą. No i na początku w ogóle myślałem, że będę mógł sobie to załatwić przez to, że uszkodzę pięścią samochód do tego stopnia, że on wybuchnie. No bo wiecie, ja sobie w ten samochód nawalałem, nawalałem, nawalałem i ci ballasi i ci wszyscy zgromadzeni w ogóle na to nie reagowali. Natomiast po tym, jak już samochód wybuchł, no to okazało się, że w taki sposób no po prostu ich zabić nie możemy, ponieważ misja zostaje sfejlowana. No ale finalnie okazało się, że możemy sobie tych ludzi zabić poprzez przejeżdżanie ich samochodem. Z tym, że oczywiście musimy sobie z samochodu wysiąść, zanim on uderzy w jakiegoś tam peda na tym cmentarzu. Więc ogólnie, jak sami widzicie, opcji na rozpieprzenie tej misji jest multum. Jak macie jeszcze jakieś ciekawe pomysły odnośnie misji Los Sepulcros, to napiszcie je w komentarzu, będę bardzo wdzięczny. NPC zamykają okna w GTA San Andreas, jak pada deszcz. Tak samo robi CJ. Co ciekawe, Niko potrafi opuścić szybę do zapłaty w GTA 4, ale nie podnosi jej, jak pada lub gdy wjeżdża na myjnię. No oczywiście takie mity są bardzo ciekawe, gdzie porównujemy sobie dwie różne części gry, a są jeszcze bardziej ciekawsze w sytuacji, kiedy twórca mitu pisze, że gra, która jest starsza, jest pod danym względem lepsza. Więc ja wam tylko teraz na szybkości pokażę, o co chodzi, bo może ktoś tej ciekawostki nie zna. O, chyba ten ped miał otwartą szybkę, zobaczmy. Ma on otwartą szybkę? Jak najbardziej ma otwartą szybkę. Wpiszmy sobie teraz kod na deszczyk.
Don't sweat it, it's just a jacket.
Jestem idiotą. No ale spoko, na szczęście tu mamy kolejny samochód, na którym możemy sobie to przetestować, także wpisujemy kodzik i widzicie, szyba od razu została zamknięta. Zarówno po jednej, jak i drugiej stronie, bo nie wiem, czy widzieliście, ale ta kobitka też miała zimnego łokcia. Więc było to świetnie widoczne. Teraz dla odmiany sobie wpiszemy kodzik na bardzo upalną pogodę i zobaczymy, czy te pedy otworzą szybkę. Tak, zobaczcie. Szyba została otworzona z tej strony, ale także i z tej. O, i kobitka znowu robi zimnego łokcia, zresztą podobnie jak ten typek tutaj. W sumie to tego akurat nie zauważyłem, bo tu jest napisane, że CJ zrobi podobnie. W sensie CJ podobno też szybę zamknie, więc zobaczmy, czy tak to wyglądać będzie. Czy ta szyba jest zamknięta?
Nie. Szyba CJ'a zostaje otwarta, zobaczcie. O kurczę, czyli w przypadku NPC-ów to działa, ale w przypadku samego CJ'a to już niestety nie. W sumie kto wie, może będzie taki mały plot twist, że to jednak Niko potrafi te rzeczy robić i wyjdzie na to, że GTA 4 i Niko pod tym kątem, no jest to wszystko tutaj bardziej zaawansowane. Proszę bardzo, Niko elegancko szybkę wziął i spuścił w dół. I teraz sobie w takim razie zobaczmy, co się stanie, jak włączymy deszczową pogodę. Czy Niko tę szybkę podciągnie do góry? Nie, ma totalnie wywalone jaja w to, że mu pada, no teraz akurat śnieg. No ale ogólnie gra to odczytuje jako deszcz, że ten deszcz pada mu do środka samochodu. Niko i CJ to jednak są prawdziwi twardziele, jak widać. No ale dobra, okej, to jeszcze jesteśmy w stanie gdzieś tam wybaczyć Nikolajowi i CJ-owi. Zobaczmy, jak będzie w przypadku myjki, no bo jeżeli Niko teraz nie zamknie tej szyby, no to cała ta woda z myjki nawali mu do samochodu. Przynajmniej w teorii, no bo w praktyce w GTA 4 nie ma takiej możliwości. Woda się nie utrzymuje w samochodzie, na przykład jak wjedziemy sobie do jakiegoś tam basenu czy do oceanu w ogóle. Ale jestem ciekaw. Szkoda, że tu nie będzie jakiejś takiej kamery, która by nam to mogła pokazać, ale moment, my możemy sobie wyłączyć tego Free Moving Cama przecież. Kurde bele, nie zdążyłem. Ale zobaczcie, szyby nie ma. Wjedziemy sobie raz jeszcze i ja raz jeszcze sobie pozwolę uruchomić tego całego Free Moving Cama. Hops. Proszę bardzo, wbijamy do środka i szybka widzimy teraz doskonale, że jest cały czas uchylona. Fantastycznie. No nie no, kozak po prostu. To jest właśnie w GTA czasami takie trochę dziwne, nie? Że raz się twórcy ubezpieczą i dopracują najmniejszy detalik, a potem mamy takie coś. No gdzie widać po prostu, że mamy do czynienia ze sporą niedoróbą. No chyba, że okej, może znacie takie osoby, co wjeżdżają do myjni i mają otwarte szyby. To wtedy cofam wszystko, co powiedziałem. Powiem, że Rockstar wszystko dopracował jak należy. Okej. W Rodeo jest taki duży hotel z podziemnym parkingiem. Jest tak samo dobry do chowania się przed policją, jak ta taka jaskinia, co kiedyś sprawdzałeś. To gdzieś chyba tutaj było, nie? Dobrze pamiętam, czy źle pamiętam? O, dobra, dobrze pamiętam jednak. Moi drodzy, no ktoś tu widzę bardzo, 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 ale to bardzo uważnie ogląda odcinki i ma świetną pamięć, ponieważ no wydaje mi się, że odcinek z tą jaskinią, w której teraz jesteśmy, on był naprawdę już szmat czasu temu. Tutaj w ogóle w tej jaskini swoją drogą jest gwiazdka, jakby ktoś nie wiedział. No i my sobie jakiś czas temu, już bardzo długi czas temu, badaliśmy to, czy rzeczywiście jest tak, że w tej jaskini nie może nas znaleźć policja. Weźmy sobie teraz, wpiszmy kod na 6 gwiazdek pościgu. Zaraz tu policja się powinna pojawić, jakiś śmigłowiec czy coś. Proszę bardzo, mamy wojskowych, mamy czołgi i teraz jak sobie podjedziemy do tej całej jaskini naszej, a właściwie to podlecimy, no to będziemy mogli się przekonać, że policja i wojsko no tutaj po prostu nie wchodzą. O, proszę bardzo. Słyszymy syreny, słyszymy, że oni sobie tam jeżdżą, szukają nas, Ale do tej jaskini oni no z jakiegoś powodu nie chcą wejść. Tak to wygląda. Tak jeszcze, żeby nie było, że oszukuję, to włączyłem przyspieszony czas, żebyście mogli zobaczyć, że faktycznie możemy tu stać i stać i stać. No i ja przynajmniej nie miałem takiej próby, żeby jakiś policjant do tej jaskini wlazł, no żeby oczywiście tego CJ'a zabić. Mi najbardziej ogólnie ta cała dzielnica Rodeo kojarzy się z tą ulicą, tu mamy te wszystkie sklepy, mamy tego całego Didier Saksa, no nieważne, wiecie, o co mi chodzi. Natomiast dzisiaj pora najwyższa, żeby uruchomić sobie kamerkę Free Moving Cama i zobaczyć, czy rzeczywiście jak się za chwilkę spojrzymy do tyłu, to czy znajdziemy tu jakiś wysoki budynek, który przypomina hotel. No i w teorii hotelem może być to miejsce, może być ten budynek, może być ten. Ogólnie to jak tak patrzę dookoła, najbardziej na hotel pasuje ten budynek, ponieważ on ma tutaj jakieś takie wjazdy. O, i tu chyba nawet będzie. Zobaczcie, mamy jakiś parking podziemny. O, to może być to, okej. No bo ten budynek nie ma żadnego podziemnego parkingu, jak sami widzicie. Podziemnego parkingu także nie widać tutaj dookoła tego budynku. No też tu przepraszam was bardzo, ale niczego, no ja osobiście nie widzę. Więc wydaje mi się, że to miejsce, które ma nam dać schronienie, według autora tego mitu przed policją w sensie, to jest właśnie ten parking tutaj. No i teraz zobaczmy, czy tak rzeczywiście będzie. No nie. No, <laughs> nie no, dałem się wrobić. Znaczy, no dałem się wrobić. To po prostu gdzieś tam liczyłem na to, że być może da radę, ale jak widzicie, policja tutaj w ogóle się spawnuje i to w ilości dużej. Więc morał z tego taki, że jeżeli macie dużą ilość gwiazdek policji na swoim karku, to jedźcie do Pay Spraya albo ewentualnie do tej jaskini, ale na pewno nie przyjeżdżajcie tutaj, bo tutaj was dopadną. I to biorąc pod uwagę, ilu policjantów się tutaj spawnuje, no to dopadną was do tego bardzo szybko. W misji, gdzie mamy zabić Pulaskiego, gdy po scence zniszczymy jego furę tak, że musi on uciekać z buta, to wtedy możemy zobaczyć, że jest on odporny na ogień. No, czy Pulaski będzie odporny na ogień? No ja bym powiedział, że nie. Mi się po prostu wydaje, że Pulaski w tej misji jest tak wytrzymały, to jak go obrzucamy tym ogniem, to może się wydawać, że no to tam na nim nie robi zbytnio wrażenia. To okej, to się mogę zgodzić, ale wydaje mi się, że sam pasek w sobie, życia oczywiście, będzie mu delikatnie spadał. Jak będzie, przekonamy się za chwilę, no bo kto wie, kto wie, być może z jakiegoś powodu ogień na Pulaskim faktycznie nie będzie robił wrażenia. Zobaczmy sobie w takim razie, jak to wygląda. Będziemy w niego cały czas rzucać tym ogniem, jakimś mołotowem i w ogóle. Powiem wam, że faktycznie tak to troszkę wygląda, jakby ten Pulaski na ogień nie reagował. Życie mu w ogóle nie ubywa, to jest też interesujące. No póki co z tego co widzę, ogień tego Pulaskiego ani troszkę nie tyka.
Trochę tych mołotowów dostał na pysk już. Dorzucimy sobie jeszcze parę. Niektóre te mołotowy, jak teraz widzicie w ogóle, albo i nie widzicie, niektóre mołotowy, o tak jak teraz, one się o niego wręcz rozbijają. No teraz na przykład Pulaski jest całkowicie w ogniu. Zobaczcie, idealnie mołotow upada tam, gdzie on jest. I zobaczymy sobie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o życie. Nic za nic. Cały czas ta strzałka nad jego głową jest, no, zielona po prostu. Teraz to widać idealnie, nie? Pulaski jest w ogniu, a życie ani troszkę mu nie ubywa. Zobaczymy sobie oczywiście jeszcze Mołotowa, no bo czemu nie? Miotacz ognia w naszych rękach i dalej to samo. Pulaski nic za nic. I teraz jest fajna opcja jeszcze, bo jak sobie strzelam z tego miotacza ognia, to mogę przy okazji obserwować, czy życie Pulaskiego mu ubywa. I jak doskonale widać, nie. Także podsumowując, ani przy pomocy miotacza ognia, ani przy pomocy mołotowów tego Pulaskiego nie zabijemy. Musimy do tego wykorzystać jakąś tam inną broń, na przykład takiego shotgunka. O, proszę bardzo. I wtedy rachu ciachu możemy sobie go unicestwić. A jeżeli chcecie zobaczyć teraz, jakie zawody przypisałem do każdego, no prawie każdego bohatera z serii GTA, no to kliknijcie sobie to wideo, które macie w prawym górnym rogu ekranu. Dzięki, że byliście, dziękuję bardzo patronom, trzymajcie się i do następnego strzałeczka.